W minionym miesiącu, w kwietniu, na ręce, mam nadzieję, że na ręce, nie na biurko ministra środowiska Henryka Kowalczyka trafiła propozycja zmian. A zmian w ustawie, zmian w prawie o ruchu drogowym i w prawie przedsiębiorców. Autorem tejże propozycji, konkretnych zmian w przepisach jest gmina Wrocław, a konkretnie podpisał ją wiceprezydent Wrocławia Adam Zawada. Treść tych konkretnych propozycji macie dostępną w swoich teczkach Państwo, szanowni, możecie oczywiście do tych materiałów zajrzeć, a tymczasem autora tych propozycji zapraszam na scenę. Adam Zawada, wiceprezydent Wrocławia. Wiceprezydent Wrocławia opowie nam o nielegalnych wysypiskach odpadów jako ogromnym problemie dla samorządów.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry. Przede wszystkim witam serdecznie wszystkich Państwa. Bardzo dziękuję, że odpowiedzieliście Państwo tak licznie na zaproszenie i na w pewnym sensie również apel, który zdecydowałem się do Państwa wystosować. Bardzo dziękuję Panie Rzeczniku, że przyjął Pan zaproszenie i tak obszernie opowiedział o problemie, o Państwa działaniach i zaangażowaniu w sprawę. Moja inicjatywa spotkania z Panem była wynika, wynikiem wysłuchania audycji radiowej, w której przedstawiano Pana jako osobę, która faktycznie rozumie ten problem i która interweniuje w wielu miejscach. Szukałem wówczas sojuszników do załatwienia sprawy, która powstała we Wrocławiu. I dzisiaj, powiem szczerze, szukam sojuszników także w, w Państwa w osobach, ponieważ wiem o tym dobrze, że bez współdziałania nie poradzimy sobie z tym problemem, co mam nadzieję zaraz udowodnię. Nielegalne składowiska odpadów ogromny problem dla samorządów. Rzeczywiście jest to ogromny problem, ale kiedy prezydent Sutryk podejmował decyzję o współpracy ze mną i odbywaliśmy krótką rozmowę o w zakresie pierwszych działań, które miałbym podjąć, nigdy nie spodziewałem się tego, że kilka dni później, a dokładnie pięć dni po powołaniu, spłonie we Wrocławiu nielegalne składowisko odpadów, <clears throat> którego transmisja odbywała się w, w trybie live przez T V N dwadzieścia cztery czy Telewizję Polską. Że to wydarzenie kompletnie zreorganizowało system myślenia o moich pierwszych dniach pracy i wiedziałem już, że to będzie najważniejsze wydarzenie, najważniejszy obowiązek mojej pierwszej pracy jako wiceprezydenta Wrocławia. I faktycznie z ogromnym zaangażowaniem podszedłem do tego, żeby ten problem wyeliminować, żeby jakby wygrać z całym tym nielegalnym procederem. I okazało się, że po pierwsze byłem zaskoczony, że aparat urzędniczy bardzo sprawnie radził sobie z tym problemem, realizując cały konkretny plan zgodnie z ustawą. Od dwa tysiące trzynastego roku trwało bardzo rzetelnie prowadzone postępowanie administracyjne, którego finałem było skierowanie wniosku do prokuratury yy, W, na wiosnę zeszłego roku. Niestety zostało trzydziestego października dwa tysiące osiemnastego roku umorzone. Treść tego uzasadnienia nie będę cytować, ale mniej więcej skracała się do tego, że nie istnieje zagrożenia dla życia, zdrowia mieszkańców, a przede wszystkim nie ma tam zagrożenia pożarowego. Kilka dni, tygodni później okazało się, że jednak jest i że jest ogromne. Kiedy zacząłem śledzić ten proces, okazało się, że to jest zjawisko, które oczywiście bardzo dobrze znane było w, w przestrzeni publicznej z tych najbardziej spektakularnych zjawisk, bo w zeszłym roku spłonęło ponad trzydzieści składowisk odpadów. Ale okazało się również, że ten proces jest bardzo szeroki, że e, oprócz wypalenia składowiska, nielegalnego składowiska odpadów przy ulicy Szczecińskiej we Wrocławiu, dziewiątego stycznia dostałem po godzinie szesnastej, szesnastej trzydzieści informację, że czterdzieści pięć tysięcy litrów kwasu albo jakiejś substancji, która wtedy jeszcze nie była zdefiniowana, wyciekło w centrum Wrocławia. Jak to jest możliwe, że po raz kolejny u nas coś takiego? Kolejną rzeczą, jak zaczęliśmy naprawdę zaciskać pętlę na szyi wszystkim tym, którzy oszukują system, okazało się, że na naszych miejskich inwestycjach a pojawia się problem podrabiania kart odpadów. Główni wykonawcy przedstawiali nam do rozliczenia karty odpadów, które były podrobione. To jest kompletny absurd, nie mogłem sobie tego wyobrazić. Jak za pieniądze publiczne ktoś podejmuje decyzję, żeby przedstawiać i oszukiwać system, i oszukiwać nas, przede wszystkim płatników. Niestety to nie był jeden przypadek. Procedujemy jakby bardzo skutecznie, mam nadzieję, i wyłapiemy wszystko to, co się da. I skierujemy wnioski do prokuratury. Jeden już w tej sprawie podpisałem. W zeszłym tygodniu skierowałem kolejne dwa wnioski o wszczęcie postępowania do prokuratury, ponieważ kolejne elementy systemu nie zawiodły. Oprócz Wrocławia oczywiście znam bardzo dobrze sprawę wałbrzyskiego Mabruku. Pracując w, w Urzędzie Marszałkowskim, pamiętam, kiedy do marszałka chyba trzy lata temu przyszedł prezydent Szełemej szukając pomocy. Ja wiem, że szukał wówczas pomocy wszędzie, w ministerstwie, w u głównego inspektora ochrony środowiska, w, w różnych jednostkach administracji rządowej, także w prokuraturze i policji. I nie potrafił sobie z tym problemem poradzić. A znamy prezydenta Szełemeja ze skuteczności, zresztą za chwileczkę dotrze na tą salę i przedstawi swoje osiągnięcia w tej sprawie. Znałem również pana wójta Gogulskiego z Domaniowa, który również szukając pomocy w poradzeniu sobie z, z chyba pół, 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 pięciuset tysiącoma litrów różnych substancji gromadzonych nielegalnie na terenie gminy, szukał sojuszników, bo wiedział, że sam sobie z tym problemem nie poradzi, dlatego że taki mamy gorset prawny. Mamy przykład również Radwanic, znaczy oprócz ogromnego wypalenia we Wrocławiu mieliśmy w zeszłym roku również ogromny pożar w Radwanicach. Czy to nie przebiło się oczywiście tak intensywnie do mediów jak to, co się wydarzyło we Wrocławiu, ale skala była bardzo podobna.
Można wymieniać jeszcze wiele takich zjawisk. Pan rzecznik przedstawił ich naprawdę sporo, ale jakby jak z kapelusza możemy znajdować kolejne. Ja chciałbym powiedzieć o kilku przyczynach. O kilku przyczynach, które sprawiły, że poczułem, że naprawdę musimy zrobić coś z tym problemem wspólnie. Po pierwsze, na poziomie globalnym cały czas docierają do nas komunikaty, że w, w morzach, oceanach znajdują się różnego rodzaju odpady, jest ich coraz więcej, zwłaszcza plastiki, to się staje modne i super, trzeba to eliminować, ale przez całe lata Europa Zachodnia, zwłaszcza Wielka Brytania, Włochy, Hiszpania, Portugalia, Grecja, ale również Kanada, Stany Zjednoczone i Australia pozbywały się problemu śmieci w różny sposób. W latach siedemdziesiątych wyglądało to w ten sposób, że wyrzucano je do morza. W latach dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych eksportowano problem śmieci poza granice swojego terytorium, głównie do Chin. Kiedy <clears throat> problem w Chinach nabrzmiał do rozmiarów e, wypaleń, które były widoczne z kosmosu, władze, czyli dokładnie Xi Jinping, podjął decyzję o zamknięciu granic na odpady importowane do Chin. Wówczas ten problem został w Europie. My musieliśmy sobie jakoś z tym radzić i oczywiście rynek nie znosi próżni. Naturalną rzeczą było to, że organizatorzy tego procederu szukali innych rynków zbytu. W dwa tysiące piętnastym roku do Polski legalnie trafiło około trzystu tysięcy ton odpadów. Rok później, czyli tuż po zamknięciu e, granic na odpady dla, do, do, do Chin, e, to wzrosło do ponad siedmiuset tysięcy ton. Chcę powiedzieć, że to było jedynie to, co zostało zgłoszone i zarejestrowane przez Głównego Inspektora Ochrony Środowiska. Tych zjawisk znacząco więcej możemy się spodziewać na poziomie takich nielegalnych proceder, dlatego że mamy wspólny rynek europejski. Mniej więcej trzy cztery tygodnie temu Kanadyjczycy obudzili się z informacją medialną, że ich rynek odpadowy nie jest genialny, że yy, ich śmieci lądują w morzach i oceanach, że lądują na Filipinach i w innych miejscach świata, a przecież oni recyklingują swoje odpady, że de facto mają całkiem niezły, przynajmniej tak nam się wydaje, albo im się tak wydaje, że mają całkiem niezły system recyklingu. Okazuje się, że jednak nie, że zamiast plastiki lądując, lądować w, w profesjonalnych zakładach do recyklingu, lądowały w morzach i oceanach, bądź w Filipinach. Ten proceder z punktu widzenia globalnego zmusza nas do tego, żeby sobie z tym radzić. Jak w latach piętnastym i wcześniej R D F, frakcja, która jest paliwem powstałym ze śmieci, był całkiem poszukiwanym dobrem. Czyli generalnie płacono za niego na rynku niemieckim około czterdzieści do trzydziestu złotych. Tak ta sytuacja dzisiaj odwróciła się. Dzisiaj, żeby się pozbyć R D F-u, trzeba dopłacić do jego utylizacji. Czyli coś, co, na czym kiedyś całkiem nieźle można było zarobić, dzisiaj sprawia ludziom problem. Dzisiaj, jeżeli ktoś będzie startować do przetargu na utylizację, czy też odbiór odpadów z naszych gmin, Będzie kalkulować kompletnie inaczej ten kontrakt, bo on będzie musiał dopłacić do tego, żeby zutylizować R D F. To ma do czynienia, że taką sytuację mamy również z innymi frakcjami, choćby na przykład z petami. Przez lata pety były całkiem dobrym dobrem, że były wyselekcjonowanym po to, żeby na tym zarobić. Dzisiaj de facto nie wiadomo, co z tym petem zrobić. I tak można wymieniać jeszcze wiele. Ten bodziec ekonomiczny i ta presja na rynek będzie sprawiać, że gubienie odpadów po drodze yy, będzie konieczna, bo inaczej legalnie prowadzący biznes w Polsce, biznes odpadowy, po prostu wypadną z rynku. Jest tak silna presja rynku na nielegalne procedery, że on wymusza taką reakcję. Mamy jeszcze wiele różnych zmian w prawie, które sprawiły, że ten problem narasta i narastać będzie w Polsce. Ja pozwolę sobie powiedzieć jeszcze jeden taki bardzo jaskrawy przykład. Tak jak do niedawna można było niektóre frakcje magazynować w magazynach w długi okres czasu, niektóre frakcje plastikowe przez trzy lata. Tak w ostatnim roku ten okres został skrócony do roku. Zatem tego w naszym dwa tysiące dziewiętnastym roku będziemy mieć, nałożą się jakby fala, nałożą się na siebie jakby te, te dwa lata, czy też te dwa okresy, czy po pierwsze skończą się trzyletnie okresy magazynowania odpadów, a jednocześnie ten, który się skończył po roku obowiązywania nowych przepisów. Chcę powiedzieć, że w dwa tysiące szesnastym roku przedsiębiorcy bardzo często podejmowali decyzję o tym, że po zamknięciu rynku chińskiego ceny spadły, nie wiedzieli, co się dzieje na rynku, jeszcze nie znali go tak dobrze, w związku z tym wpisywali na przykład butelki P E T na magazyn. I dzięki temu czekali na lepsze czasy, myśleli, że może za chwilę jest, będą z lepszym wynikiem ekonomicznym. Okazywało się, że oni zostali z problemem, bo ceny tylko spadały i dzisiaj są cały czas na niskim poziomie. I dziś, żeby zutylizować ten odpad, oni nie dostaną już pieniędzy, tylko muszą do tego dopłacić. I oni stoją przed widmem bankructwa. Znaczy albo pozbędą się w sposób nielegalny, najłatwiej przez wypalenie, albo zbankrutują. Tych czynników ekonomicznych jest wiele, ja nie będę w to wchodzić, myślę, że w węższym gronie przedstawię ich więcej, ale oprócz tego jest cały aparat legislacyjny. My oczywiście cieszymy się ze zmian ustawy w zeszłym roku, cieszymy się, że dzisiaj rząd intensywnie pracuje nad nowymi zmianami, ale faktycznie wymuszając nowy rygor na rynek, często sami wrzucamy legalnie, legalnie prowadzących ten biznes w sidła systemu, czy jakby tego, że nie są w stanie spełnić kryteriów i tak jak przy Strzegomskiej, wypaść z niego i wpaść w szarą strefę. Jest bardzo duży wątek tej nieudolności instytucjonalnej, o której tak dużo się mówi, o tym, że wojewódzkie inspektoraty rzeczywiście nie radziły sobie z problemem z powodu słabości instytucjonalnej. Ja pozwolę sobie powiedzieć o jeszcze dwóch bardzo ważnych aspektach. Kiedy w Polsce był ogromny problem z zorganizowaną przestępczością, rząd ówczesny podjął decyzję o stworzeniu specjalnej jednostki policji do walki z tym procederem.
Kiedy mieliśmy problem ogromny z narkotykami, stworzyliśmy Wydział do Walki z Narkotykami. Dziś mamy ogromny problem ze śmieciami. I mamy nieprzygotowaną służbę policyjną do tego, żeby z tym problemem walczyć. To nie jest tak, że ktoś jest w stanie szukać w igły w stogu siana. My mamy procedury, my mamy bardzo często wiedzę, gdzie te śmieci są i kto je faktycznie tam zwozi, ale nie mamy aparatu policyjnego i ich narzędzi do walki z takimi procesami. To jest czas na to, żeby podjąć decyzję o organizacji specjalnej jednostki, zanim ten problem będzie rzeczywiście problemem systemowego, nielegalnego działania przestępczego, czyli mówimy to o mafii. Często mówimy o tym, że prokuratura podejmuje swoje działania i kończy i umarza na, na etapie postępowania przygotowawczego. Tak mieliśmy, taki przypadek mieliśmy ze, Szcz- ze Szczecińską. Na szczęście albo na nieszczęście mieliśmy sprawdzian. Okazało się, że decyzja prokuratora była błędna. Jakby to też pokazuje, jak nieudolne są organy państwa na poziomie prokuratury. Znaczy, tam trzeba mieć faktycznie fachową wiedzę. Ten problem nie jest spenetrowany, nie ma jakby wiedzy wśród prokuratorów, jak tym procederem należy walczyć, jak to on jest ważny i że nie ma, to nie jest niska szkodliwość czynu, że to jest faktycznie zagrożenie dla życia i zdrowia mieszkańców. Szanowni Państwo, jakby jeszcze raz bardzo dziękuję za przybycie. Ja wierzę w to, że przedstawione przez nas propozycje zmian ustawy oraz pewnego rodzaju kierunki zmian, które chcielibyśmy wdrażać i rozmawiać skutecznie z partnerem rządowym, spotkają się z Państwa zainteresowaniem i faktycznie otrzymamy jakiś, jakby, powiedziałbym, content do tego, żeby pracować dalej. Bardzo dziękuję Pani burmistrz Pawnuk za przesłanie już takich, takich propozycji, panu wójtowi Piwko za to, że deklaruje konkretne prace nad, nad tymi zmianami. Bardzo zachęcam do tego, aby faktycznie, jeżeli macie Państwo wiedzę i jesteście w stanie precyzyjnie wskazać, gdzie i w jaki sposób powinniśmy działać w tym obszarze, to bardzo proszę o takie sugestie i obiecuję, zobowiązuję się do tego, że podejmę, nie wiem, współ, próbę współpracy jakby na poziomie samorządowym zorganizowania eksperckiego zespołu albo takiego zespołu, który będzie faktycznie w stanie wypracować nasze wspólne stanowisko. Chcę powiedzieć jeszcze o jednej rzeczy. Dlaczego tak ważne jest współdziałanie w tym obszarze. Kiedy my we Wrocławiu rozpoczęliśmy intensywną pracę kontrolną w, w sposób naprawdę zorganizowany, mamy Straż Miejską, która skutecznie doręczała zawiadomienia o kontrolach. Stworzyliśmy zespoły, w skład których wchodziły właśnie Straż Miejska, Straż Pożarna oraz urzędnicy Wydziału Środowiska i Rolnictwa. Kiedy skierowaliśmy kilka wniosków do prokuratury, kiedy pokazaliśmy światu, że faktycznie we Wrocławiu z tym procederem będziemy walczyć, rynek zareagował. My dzisiaj obserwujemy mniejszy problem we Wrocławiu z wszystkimi nielegalnymi procederami odpadowymi. Ale ten rynek, czy ten obraz Wrocławia niestety sprawia, że problem znajdzie swoje odzwierciedlenie w innych miejscach e, Polski, niestety najprawdopodobniej w ościennych gminach.
Jak się okazuje, mamy wiedzę dzisiaj o tym, że nasze wrocławskie odpady mogą wędrować do jednej z państwa gmin. Się zaczepię, czy przekażę informację, na co trzeba uważać. Czy widać, że kiedy my zagęścimy ruchy we Wrocławiu, czy w Wałbrzychu, czy w innych jednostkach, czy nawet u państwa, to ten problem nie zniknie, on się przeniesie do innych gmin. Dlatego tak ważne jest współdziałanie. Kiedy uda nam się stworzyć płaszczyznę wymiany wiedzy i tych doświadczeń, kiedy udałoby nam się stworzyć sprawny aparat państwowy, nie samorządowy, moglibyśmy poradzić sobie z tym problemem. Ale jeżeli to jest niemożliwe, to ja chciałbym apelować do rządu, aby nam przekazał te narzędzia, abyśmy to my mogli walczyć w obronie naszych małych ojczyzn. Ja myślę, że tu zakończę. Bardzo proszę o podpisanie tej deklaracji oczywiście. Ja pozwoliłem sobie wybiec troszkę do przodu, ubiegając wprawdzie mailowo o tym, że taki apel będzie do podpisania, ale bardzo proszę o to, aby nasz apel, nasza, nasze stanowisko, stanowisko samorządowców Dolnego Śląska wybrzmiało jak najmocniej. Bardzo dziękuję.
Szanowni Państwo, Adam Zawada, wiceprezydent Wrocławia, dziękujemy bardzo. Panie